Cześć, witam wszystkich na kanale Czarny Sport w nieco innym odcinku niż zwykle. Długo się zastanawiałem, czy nagrywać taki materiał, czy może odpuścić temat i po prostu wspomnieć o tym w serii Speedway News, ale uznałem, że temat jest na tyle ciekawy i na tyle zarazem kontrowersyjny i warty uwagi, że zrobię to w tym odcinku, w tym jednym odcinku, więc w serii Speedway News prawdopodobnie ten temat się już nie pojawi, chyba że jakieś nowe fakty wyszłyby na światło dzienne. Nagrywam to dosłownie 3 godziny po wrzuceniu przez pana Marcina Majewskiego, czyli oczywiście szefa żużla w Canal Plus, tweeta, w którym mówi, że może ja go po prostu zacytuję. Na swoim Instagramie dzisiaj rano to przedstawiłem, dzisiaj rano, oglądacie to we wtorek, to jeszcze dzisiaj rano przedstawiłem to, co po prostu pan Marcin napisał na swoich mediach. W ogóle to, co pisze szef żużla w Canal Plus, pan Marcin Majewski na Twitterze, może już być dużym tematem do dyskusji, ale ja chcę się skupić tylko na tym jednym temacie, który pan Marcin dzisiaj poruszył. W moim poście napisałem: szef żużla w Canal Plus pan Marcin Majewski chce usunięcia Rosjan ze wszystkich rozgrywek. Oczywiście związane jest to z konfliktem na granicy ukraińsko-rosyjskiej. Dobrze wiemy, co się w tym momencie dzieje. Ja chcę zostać taki troszeczkę apolityczny. Raczej nie interesuję się bardzo polityką, wiadomo, takimi rzeczami myślę, że nawet należy się interesować, ale nie wchodzę jakby w żadne podziały, to nie chcę się w to nawet bawić. No i właśnie pan Marcin Majewski na swoim Twitterze jasno dał do zrozumienia, że chce wyrzucenia Rosjan ze wszystkich rozgrywek. Usunięcia, wyrzucenia to już jest jak wolicie to odebrać. Rozumieć przez to trzeba również, że również żużlowych rozgrywek. I to już jest dosyć mocny temat. Czy należy usuwać zawodników rosyjskich tylko dlatego, że władza w ich państwie jest taka, a nie inna? No i właśnie napisałem, co na to rosyjscy żużlowcy jak Wadim Tarasienko, Emil Sajfutdinow, Sergiej Łogaczow czy bracia Łagutowie, w tym mistrz świata Artiom Łaguta, który też jest Rosjaninem. Na pytanie, czy pan Marcin Majewski szanuje mistrza świata Artioma Łagutę, odpowiedział, że tak, ale to jego kraj nie szanuje innych. Ja te screeny chyba mogę wam, te tweety mogę wam pokazać, więc nie będzie problemu, żebyście się z nimi zapoznali również na tym odcinku. I po prostu chciałem, żebyście poznali moją opinię na ten temat. Moje pierwsze pytanie, a właściwie mój pierwszy wniosek. Czy należy łączyć politykę ze sportem? Czy polityka nie powinna być, czy sport, przepraszam, czy sport nie powinien być ponadto? Oczywiście tutaj pan Marcin w swoim tweetie napisał, że zabierać Rosji finał Ligi Mistrzów i może nie będę tak wulgarnie mówił, jakby to przekleństwo chyba nie jest, ale przekleństwo, przepraszam, wulgaryzm, bo przekleństwo to co innego. I wyrzucić ze wszystkich rozgrywek.
Oczywiście to jasno jest powiązane z tą sytuacją na granicy ukraińsko-rosyjskiej. No i też portale żużlowe zawrzały. Od razu pojawiły się tytuły, że pan Marcin chce wyrzucenia Artioma Łaguty z rozgrywek i w ogóle wiadomo, jaka ta narracja jest. I co do zabierania Rosji finału Ligi Mistrzów mogę się zgodzić. No bo wiadomo, nawet bym powiedział, że popieram ten pomysł, bo jednak finał Ligi Mistrzów w Moskwie w momencie, kiedy kraj prowadzi wojnę na granicy, to nie jest chyba najlepszy pomysł. Ale jeśli chodzi o wyrzucenie ze wszystkich rozgrywek, pan Marcin nie napisał do końca, czy chodzi mu o tylko piłkę nożną, czy o żużel, ale nie napisał tego, to nie znaczy, że mu to nie chodziło, bo na przykład w drugim pytaniu, o czym wam przed chwilą mówiłem, czy na pytanie, czy szanuje pan mistrza świata na żużlu Artioma Łagutę, odpowiedział, że szanuje, ale jego kraj nie szanuje innych, a to coś o wiele bardziej ważnego. Sugerując, że również chodzi tutaj o sprawy żużlowe, czyli żużlowcy, czy to z cyklu Grand Prix, czy z Ekstraligi, czy z innych lig polskich, rozumiem, że mają po prostu zniknąć. Oczywiście to jest tylko zdanie pana Marcina Majewskiego i może to będzie burza o nic na tym kanale, ten odcinek może być o nic, bo mamy nadzieję, że takiej sytuacji nie dojdzie, bo ja nie jestem za tym, to co mówił też Gleb Czugunow rok temu podczas zawieszenia Nickiego Pedersena, czy powinniśmy zabierać, wiecie, żużlowiec, jeżdżenie na żużlu to jest jego zawód. On z tego żyje, z tego zarabia. I czy powinniśmy zabierać żużlowcom możliwość zarabiania po prostu, to co Gleb Czugunow powiedział rok temu wprost i wtedy większość, czy to portali, czy ludzi po prostu, może nie większość, ale duża część dziwiła się, że co on opowiada, przecież Pedersen popełnił błąd. I w takim przypadku zostanie zawieszony, ostatecznie oczywiście nie został. Tak, czy w tym przypadku, to jest tylko moje pytanie, czy powinniśmy wrzucać do jednego worka wszystkich sportowców, wszystkich też w tym żużlowców i karać ich, obwiniać ich i karać ich za to, co robi rosyjski rząd, za to, co robi ten jeden człowiek, który właśnie jest prezydentem w Rosji. Czy oni powinni za to ponosić winę? Nie jestem do końca przekonany. Udostępniając te tweety czy to na grupach, na Messengerze na przykład, spotkałem się z wieloma opiniami. Z opiniami na przykład, że bardzo dobrze, że niektóre osoby to popierają, żeby po prostu wyrzucić Rosjan z rozgrywek, wszystkich rozgrywek. Tylko nie wiem, czy chodziło im również o rozgrywki żużlowe, czy o tym może nie pomyśleli. Nie wiem.
Na moim Instagramie Fani Czarnego Sportu również pojawiło się wiele opinii, w tym wiele również krytykujących pana Marcina Majewskiego. Pozwolę sobie przeczytać kilka, chyba nie będzie to problem. Jeden z nich głosi: Pan Majewski to prawdę powiedziawszy hejter, skoro ma takie podejście. A co rosyjscy żużlowcy mają do polityki? Panie Majewski, zastanów się, zanim rzucisz pan takimi wypowiedziami. Osobną kwestią jest fakt, czy pan Marcin Majewski jako osoba publiczna powinien, bo to, że ma prawo do wypowiadania się na takie tematy, to oczywiście jest jasne. Czy powinien na takie tematy się wypowiadać, to już jest inna inszość. Kolejny komentarz. Ta mowa nienawiści sprowadza pana Majewskiego do równi z rosyjską władzą. Aż przykro patrzeć, że tego rodzaju poglądy szerzą osoby publiczne. To co powiedziałem, czy powinien tak pisać? Ma do tego prawo? Czy powinien? To zostawiam już tylko wyłącznie ocenie wam. Czy sprowadzać go do równi z rosyjską władzą? Może nie, może nie aż tak, bo jakby to są jego poglądy. Ale myślę, że ten tweet wzbudził w mediach bardzo duże zainteresowanie mediów i nie dziwmy się również i takim opiniom, które się pojawiają. No i trzeba brać pod uwagę, że Artiom Łaguta to jest aktualny mistrz świata, zwycięzca cyklu Grand Prix, a w cyklu Grand Prix na przykład jest również Emil Sajfutdinow, a w polskiej lidze jeździ pełno żużlowców. I co mamy teraz takiemu Artiomowi Łagucie, czyli mistrzowi świata, który jest najlepszy na świecie aktualnie, odebrać możliwość obronienia tego tytułu tylko dlatego, że władza w Rosji, pan prezydent Rosji podjął takie, a nie inne decyzje i podejmuje je dalej? I to, co napisał pewien użytkownik również pod moim postem, z finałem Ligi Mistrzów się zgodzę. I ja też jakby się zgadzam, to jest dla mnie też oczywiste. Wątpię, żeby ktoś tam chciał jechać. Ale na wypowiedź, żeby wyrzucić wszystkich Rosjan, już pomijając fakt dopingu, bo rosyjscy sportowcy są poniekąd znani z aferami dopingowymi, nawet w żużlu zdarzały się takie sytuacje, to nie powinniśmy tak, można powiedzieć, płytko na to patrzeć i odbierać możliwości zarabiania, jeżdżenia i po prostu uprawiania swojego zawodu i wrzucania wszystkich do jednego worka. Nie powinniśmy tak robić. To jest tylko i wyłącznie moje zdanie, a swoim możecie podzielić się oczywiście w komentarzu poniżej. Pozwolę sobie jeszcze skomentować niektóre komentarze spod tweeta pana Marcina Majewskiego, bo te też są ciekawe, a odpowiedzi na nie również mogą wzbudzić lekkie kontrowersje. Użytkownik Robson mówi: i bez nich w lidze będzie spokój na świecie. Pokój na świecie, czyli chodzi chyba o to, że jeśli żużlowcy rosyjscy nie będą występować w Lidze Polski, to nagle magicznie pokój będzie na świecie. No to pan Marcin odpowiedział: nic nie róbmy, dajmy im mundial, Grand Prix, kolejne igrzyska i finał Ligi Mistrzów nie będzie w Petersburgu. Chyba chodziło tutaj niech będzie w Petersburgu. Zresztą nie wiem. W każdym razie screeny pokazują wam się w tym momencie na ekranie.
Oczywiście jest to typowy sarkazm ze strony pana Marcina Majewskiego, chyba tak to trzeba odebrać. No i ja się tutaj zgadzam z opinią Robsona. Czy żużlowcy rosyjscy, którzy ewentualnie mieliby być, nie wiem, zawieszeni, mieliby nie jeździć w lidze, czy oni zmienią coś w tym konflikcie? Mamy ich, to co zresztą znowu powtórzę, mamy ich karać za to, że ktoś podjął taką, a nie inną decyzję? No nie wiem, nie wiem. Kolejny użytkownik o niku Amator Rozrywki napisał: Liga Polska i Grand Prix bez Rosjan, tak to się skończy. I pan Marcin Majewski napisał: przeżyjemy. Więc można powiedzieć, że skłania się i popiera pomysł, żeby po prostu rosyjskich żużlowców, to o czym mówiłem, tylko mówiłem chyba, bo nie do końca napisał też o żużlu pan szef żużla, a tutaj mamy potwierdzenie, że pan Marcin przeżyje to, że na przykład rosyjskich żużlowców w polskiej lidze nie będzie. No i też tutaj była jedna odpowiedź na tweet pana Majewskiego, a potem będziemy narzekać, że liga jest osłabiona. W końcu Rosjanin Artiom Łaguta to jest najlepszy żużlowiec na świecie i nagle liga zostanie osłabiona, kluby będą słabsze, z słabszym składem przystępować do rozgrywek, liga na tym straci i na kogo będziemy potem narzekać. I na koniec też odniosę się do tego, że w moim poście nie napisałem nazwiska Gleba Czugunowa, który też przecież jest, jakby nie patrzeć, Rosjaninem, chociaż z obywatelstwem polskim. I ja naprawdę nie wiem, jak wygląda sytuacja u niego. Czy obywatelstwo polskie i jeżdżenie pod polską flagą zwalnia go z tej myśli pana Marcina Majewskiego, że nie ma jeździć w polskich ligach? Nie wiem. W razie czego, i tutaj też bardzo mi się podoba jeden z komentarzy, które były pod tym postem, w razie czego Grigori Łaguta to Litwin, w razie czego Artiom Łaguta to Polak, Emil Sajfutdinow również polskie obywatelstwo, no i tak możemy tę sprawę załatwić. Co wy myślicie o tej sytuacji? Dajcie oczywiście znać w komentarzu. Temat jest oczywiście cały czas otwarty, jest on przedstawiony z mojej perspektywy, a jaka jest wasza? Dajcie znać, chętnie poczytam wasze zdanie. Czy takie odcinki tego typu wam się podobają? Również możecie dać znać w komentarzu, bo poniekąd jest to dla mnie troszeczkę inna formuła. Stawiam przed sobą kamerę, luźno pokazuję przestrzeń i po prostu mówię do was z takiej perspektywy. Więc jeśli się podoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę, do zostawienia subskrypcji, no i oczywiście do napisania komentarza, to jest chyba tutaj najważniejsze. Do następnego odcinka. Na razie, cześć.